Słuchajcie kochani, przed wami widnieje Brawl Talk oraz Rost, który postanowił go opracować, oglądając go 10 razy, także życzcie im powodzenia i oglądajcie.
Hello and welcome to Brawl Talk.
A więc tak, mamy na początku przywitanie, więc na przywitaniu w sumie nic ciekawego się nie dzieje, jest po prostu przywitanie, takie standardowe.
I am so excited about this update. We've got a new brawler,
Mamy tutaj wiadomość, że będzie nowy zadymiarz i tak, zaraz do tego zadymiarza przejdziemy, ale wszystko po kolei.
new skins, Hot
Nowe skiny, skinów jest naprawdę sporo, więc wyczekujcie.
Zone is back, and
Powrót Hotzona, tylko Hotzone będzie trochę zmieniony, ale o tym później.
Brawl Pass.
I karnet bojowy dostępny w dwóch wersjach, darmowej, jak i płatnej, także zaraz do tego również przejdziemy.
Let's go!
No i zaczynamy.
All right, let's talk about Brawl Pass.
I zaczynamy oczywiście od omawiania karnetu bojowego.
We are so excited for
Jak tutaj możecie zauważyć, mamy dwa karnety. Jest Brawl Pass, który jest tutaj takim płatnym karnetem i tutaj nie ma jakoś dużo przedmiotów, ale są po prostu lepsze przedmioty, na przykład taki Mega Box, a na dole mamy darmowy karnet, na którym są Big Boxy, zwykłe boxy, no i gemiki. I różnica między tymi karnetami główna jest taka, że jeżeli posiadacie ten płatny, to macie gwarantowanego zadymiarza Gale'a, czyli tego nowego zadymiarza, w jakości chromatycznej. Natomiast inni gracze, którzy nie mają właśnie tego karnetu, również mogą Gale'a zdobyć normalnie, tylko wtedy, jeżeli go zdobędą, to będzie on w jakości legendarnej. A dla osób, które posiadają karnet, jakość chromatyczna. Czym to będzie się różniło? Tego jeszcze nie wiemy.
this new feature, but first, let's talk about what happens to normal progress.
<clears throat>
Currently, your tokens go to unlocking boxes. Now, your tokens will go to a track where you can see the rewards laid out ahead of you.
I są jeszcze właśnie dodane takie tokeny, jak widzicie u góry, i te tokeny są właśnie do odblokowania kolejnego poziomu naszego karnetu, także taka ciekawostka, tym właśnie zostały zastąpione nasze bileciki.
Now, if you buy Brawl Pass, you're going to have a guaranteed brawler in that track.
Właśnie, jest gwarantowany brawler na tym płatnym, teraz o tym akurat mówią.
And this brawler is going to have a new rarity called Chromatic.
I nazywa się właśnie chromatyczny.
Chromatic Brawlers in the pass are guaranteed, but if you did not purchase a pass, you still have a chance to get it.
Czyli jak słyszeliście sami, tak jak mówiłem wcześniej, nawet jeżeli nie macie karnetu, to później jest szansa zdobyć tego zadymiarza w jakości legendarnej. A i taka kwestia, jeżeli chodzi o cenę, to karnecik kosztuje 170 gemów, więc nie jest aż tak źle.
That's right. In addition, there's some really cool things happening on the track. For example, we're taking gems out of boxes, and now there'll be guaranteed drops on that track, which is really nice so everybody can see what they're getting and when.
Tak, są jeszcze właśnie na tej linii naszego karnetu diamenty za free, więc spoko.
In
I tutaj mamy jeszcze wyzwania. Wyzwań, jak widzicie, jest sporo. Tak, boss fight i walka z robotami i big game to nie zostało usunięte, tylko zostało skrócone i przerobione trochę. I na przykład mamy misję, żeby ukończyć level w boss fighcie, no i za to macie oczywiście 100 takich żetoników do karnetu. Na przykład mamy też jeszcze, żeby uleczyć 6000 zdrowia naszym Poco, czy 1200 zdrowia na naszym Poco, czy wygrać 3 gry z, nie, 6 gier z Coltem, więc te wyzwania są według mnie proste, ale to kwestia, jak to się czuje z tymi.
In addition, the Brawl Pass will have quests to speed up your
No, tutaj zabić 30 przeciwników, obrażenia i tak dalej.
progress, cosmetic items, you'll be able to see everything you can unlock ahead of you, and you'll get more rewards than you did before.
Zobaczcie, zobaczcie, ile tych boksów, ile tych boksów będzie się zdobywało.
We are so excited for this feature, and the first Brawl Pass season will be called Tara's Bazaar.
Pierwszy sezon naszego Brawl Stars nazywać się będzie Bazarem Tary.
It'll be 170 gems and coming with
Fajnie, fajnie. Bazarek. Akurat teraz wszystkie pozamykane, więc będziemy mieli jeden fajny.
Let's talk about the new brawler, Gale. Gale is a cranky old guy,
Gale, nowy zadymiarz, właśnie. I to jest nowy zadymiarz, jest to stary człowiek i co ciekawe, jednak idą wedle mojej fabuły, ponieważ jak mówiłem, nagrywałem wam straszną historię o panu P i też taką jakby jego prawdziwe oblicze i kim tak naprawdę on jest. No i to trochę tu się potwierdza, ponieważ Gale jest takim starym odźwiernym u właśnie pana P w jego hotelu, więc widzicie, i to jest w ogóle taki zmarzluk i w ogóle jego ataki są związane ze śniegiem, ale o tym za chwilę. W ogóle to jest chyba, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny, maszyna do robienia sztucznego śniegu, ale zobaczymy.
and he's somewhat
Zobaczcie, strzela w takim rzędzie, zadaje 840 obrażeń i jest to rząd takich kul śnieżnych, które mają spory nawet zasięg, taki około, więc 4760 obrażeń to też warto, 4760 zdrowia to też warto wziąć pod uwagę i oczywiście 3 pastki z amunicją, czyli takie standardowe i obrażenia nawet spore, ale to jest taki atak trochę też obszarowy, więc to jest fajne.
of a janitor in Mr.
Zobaczcie sami.
P's hotel. He's overworked, he's carrying way too heavy luggage for his age, and genuinely, he should have been replaced by a robot years ago.
Widzicie? Fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Spory zasięg.
His main attack is throwing multiple snowballs at
No, jak widzicie, jego główny atak wystrzeliwuje masę kul śnieżnych, które wyglądają naprawdę fajnie.
his enemies, and his super is like a snowblower that blows
A jego superka to jest taka jakby ściana śnieżna, jakaś zamieć, coś tego typu. Sami zobaczcie, jakie to jest wielkie.
snowblower that blows,
W ogóle zobaczmy. Dobra, to jest takie coś, że leci na nich i chyba trochę do tyłu też pcha przy okazji. Zobaczmy sobie jeszcze raz. Chyba i tak trochę do tyłu pcha.
and his super is like a snowblower that blows
Patrzcie. Bum, no, do tyłu ich pcha, no. Do tyłu ich pcha, więc fajne, fajne, może się przydać na różnych trybach, ale też
brawlers away like a gale wind.
So Gale will be our first chromatic brawler, and a guaranteed drop in the Brawl Pass, but he's also available for everyone else.
normalnie do ataku. Widzicie, jak tutaj powiedzieli, Gale będzie chromatyczny na tym karnecie bojowym i jeżeli macie płatny, to jest gwarantowanym zadymiarzem do zdobycia.
Legendary probability.
All right, let's talk about skins.
Ale dla innych możliwość zdobycia legendarnej wersji.
Frank, what do we have coming in May?
I skiny, skiny. Ten skin to jest Mortis. On mi się tak podoba. Ten skinek jest taki młaszczosik, mi się mega spodobał.
So first we have Rogue Mortis.
W końcu jakiś fajny skin do Mortisa, zobaczcie. <laughs> Roach Mortis, to nie, no to jest takie piękne.
Yes, you heard that right, new Mortis skin.
Tak to fajnie wygląda. Mega, mega mi się podoba.
Then we
Guard Rico, Strażnik Rico, w ogóle tu jakieś azteckie klimaty nam wchodzą, ale też naprawdę spoko skinek, taki nietypowy, taki roślinny trochę też można by powiedzieć, co nie?
have Guard Rico, Tropical Sprout,
Jak już mowa o roślinnych, to właśnie Tropical Sprout. On tutaj taki swag, to jest Swag Sprout, wersja z Sprite'a, tylko taka swag, co nie? <laughs> Totalnie.
and to celebrate Supercell's 10-year
I słuchajcie, 10 lat Supercella, prezent, tak jest, Supercell ma dla nas prezent, a jaki? Słuchajcie.
anniversary, we're gonna give you a free skin
Darmowy skin, tak jest, każdy dostanie darmowego skina, Jezu, nie mogłem się doczekać, aby wam o tym powiedzieć i w końcu doczekaliśmy się. Także zobaczcie tego skina. Zresztą widzicie już go tutaj w tle, na gameplayu, ale zobaczcie, jaki fajny.
on the day of the update, Barbarian King Bull.
<laughs> Dostaliśmy Barbariana Kinga Bulla.
It's a very happy 10-year birthday present for Supercell.
Ojejku.
Be sure to grab it and download
A, tak by the way, współczuję wszystkim, którzy kupili tę wersję Wikinga, <laughs> bo jest podobna, co nie?
the update. Pins are coming to Brawl Stars. Pins are emojis that you can
I słuchajcie, doszły takie piny a la emoji, które będzie można zdobywać w naszym Brawl Stars i ich używać. Można takie emoji sobie kolekcjonować i jak widzicie, tak te emoji tutaj wyglądają. Mamy Colta, Daryla, Szelkę, Penny, to jest Spike jakiś czerwony, no dużo, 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 dużo tego tutaj jest, nie wiadomo czy jest, no jeszcze jest ich więcej, bo tutaj widzimy za jego ramieniem, że wystaje kawałek głowy Leona, więc tych pinów będzie sporo, a jak się je zdobywa, tego jeszcze nie wiadomo, ale jakoś będzie się je zdobywało.
collect, and they can be used in chat. And you guys have all been wondering
I będzie można je używać właśnie na czacie. Szkoda, że nie w grze, bo to byłoby fajne.
what's happening to Robo Rumble, Boss Fight, and Big Game.
Te trzy tryby, o których teraz powiedzieli, nie zostały usunięte, tylko zostały trochę przerobione, zostały skrócone czasy.
They're not gone, they've been condensed into 2-minute matches
Zostały przerobione na dwuminutowe mecze, więc tyle.
with max 100 token rewards.
I można zdobyć tylko 100 tokenów z niego.
And that's not all. We also took another shot at Hot Zone. Yes, you hear that right.
Hot Zone, tak jest, powrócił Hot Zone.
Hot Zone
I ja się cieszę, mi się ten tryb podobał, będę pykał, będę pykał jak nic. Także Hot Zone'ik wraca na rejony.
is gonna come back on update day for a limited time, about 3
Na limitowany czas wraca ten tryb, na dokładnie 3 tygodnie wraca ten tryb, jest lekko przerobiony, nie mówili, co dokładnie tam zmienili, ale coś tam zmienili. Będzie trwał 3 tygodnie, po tych 3 tygodniach zostanie lub zniknie na zawsze i to jest kwestia tego, jak będzie bardzo grywalny przez graczy. Jeżeli dużo osób będzie grało w ten tryb, no to ten tryb po prostu zostanie. Jeżeli mało, no to powiemy dziękujemy i co innego będą myśleli.
weeks, we think. We made some small changes here and there, and we are really curious and excited to see How you feel about them.
Tell us what you think, and if you want Hot Zone to stay, be sure to play it a lot.
We really hope you guys are excited as we are about this update, and
And we'll see you in July.
Teraz się żegnają jak coś.
bye guys.
No i się żegnają, ale jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna ważna rzecz. Jeszcze będzie update czerwcowy. W czerwcu nie będzie Brawl Talka, będzie dopiero on w lipcu, bo jak powiedzieli, do zobaczenia w lipcu, ale pokazali, co będzie w czerwcu. W czerwcu, tak jak ostatnio, czyli tak 2 miesiące do Brawl Talka, była na przerwie tej, dadzą właśnie 3 skiny. I 3 skiny. Jest to Pamka, wodnista, sumerowa. <laughs> Dalej mamy <coughs> Evil Jean i Constructor Jackie. Evil Jean, ten skin mi się mega podoba. Według mnie to jest chyba najlepszy skin, jaki wejdzie w czerwcu. Według was, który najlepszy? Pam, Jean, Jackie. Według mnie ten Jeanek, bo ten Jeanek wygląda naprawdę kozacko i chyba go sobie nawet kupię, bo mega mi się podoba. Dobra, i co tu jeszcze mamy? Bo jeszcze chyba coś tu mieliśmy. Właśnie, i jeszcze jest taki zadymiarz. To jest zadymiarz? Chyba zadymiarz, co nie? Tak, to jest nowy zadymiarz, kochani, kochani, bo ja tutaj końcówki nie obejrzałem sobie ostatnio, ale tu jeszcze był nowy zadymiarz, zobaczcie. To tak, będzie miał 3360 HP. Czy jest jego tu imię podane? No chyba nie jest podane, chyba że... Nie, no nie jest jego imię podane. Okej, 3360 zdrowia ma, 3 ataki i strzela, kurde, no jak Illuminata. No zobaczcie, co to za strzał jest. Taka linia strzału, ej. I to będzie leciało tędyk, tędyk, tędyk i tu walnie finalnie. Ej, kurde, kurde, skomplikowany, skomplikowany zadymiarz. I to takie strzały, takie kuleczki wystrzeliwuje. Zobaczcie sobie tutaj. 50 HP chyba mu zadały. Tak, dobrze mówię? Jeszcze raz zobaczmy. 980, tak. Te 3 strzały zadały 980 HP. Czyli tak 330 około, będzie 325 jakoś. No, coś takiego, 26. Będzie jedna kula zadawała. Na oczywiście maksymalnym ulepszeniu. Ale to nie jest dużo. To będzie taki zadymiarz chyba bardziej na taktyczne gry, nie na raszowanie. No i to wszystko. To chyba będzie wszystko. Jeszcze coś tutaj mamy. Zobaczymy.
Is that it? I think that was it.
I think that's it.
That was a choppy disaster that's not going to be fun to edit, but we said all the things.
No i na tym właśnie, moi kochani, kończymy Brawl Talka. Także jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak jesteście nowi, to strzelajcie suba, ponieważ będzie jeszcze więcej filmów związanych z tym update'em, także wyczekujcie ich na kanale. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Jak zwykle na moim kanale z Brawl Stars, ewentualnie innej giereczki. Także trzymajcie się i hej!